Witam, witam serdecznie. Nazywam się Urszula Wolska i to jest mój kanał YouTube, gdzie znajdziecie bardzo, bardzo dużo filmów na, na medytację umysłu i, i dla całego ciała są wszystkie lekcje, wszystkie lekcje, jakie chcecie. Rozciąganie mięśni całego ciała, gimnastyka dla całego ciała, z, masz z piłką, z ring, z różnymi, różnymi rzeczami. Ok? Dzisiaj chciałabym w ciągu pięciu minut nauczyć Was bardzo prostej, bardzo prostej, bardzo, bardzo prostej rzeczy. Jak wyrzucić stres, jak wyrzucić wszystkie energię negatywną z naszego ciała. Na przykład jak wstaniemy rano i, i źle spaliśmy, wszystko nas boli, co mamy zrobić? Tylko w pięć minut, żeby, żeby to wszystko wyrzucić z naszego ciała. Bardzo prosta, bardzo proste. Oddychanie. Wdech nosem, wydech ustami. Ale wszystkiego Was nauczę. Zapiszcie się na mój kanał, zróbcie subskrypcję, bo jest bardzo dużo nowości, które będą przychodziły dla Was. pięć minut i jesteśmy zupełnie rozluźnieni. pięć minut i nie mamy już problemu. pięć minut i nasze ciało zupełnie, zupełnie jest już nasze, zdrowe i szczęśliwe. Siadamy, zawsze siadamy. Jeżeli jesteście, wstaliście rano i obudziliście się źle, macie bóle, nie róbcie ćwiczenia w pokoju, w sypialni, tylko idźcie do innego miejsca, ok? Wszystkie te ćwiczenia możecie zrobić w biurze, w jakimkolwiek miejscu. Zatrzymajcie samochód w samochodzie, nawet ubikację. Jesteście w biurze, w jakimkolwiek miejscu, coś się stało, coś jest, jest tak, jakieś brzydkie myśli, jakieś problemy, okej. Oddalam się od tego, idę do innego miejsca, siadam i pięć minut czasu jest tylko potrzebne. pięć minut czasu. Więc siadamy, otwarte są nogi, ok. Położymy ręce na kolana i siedzimy, prosty kręgosłup, ale nie jesteśmy zestresowani. Na dół ramiona, ok. Zamykamy oczy i bierzemy wdech nosem i wyrzucamy ustami. Jesteśmy bardzo rozluźnieni. Ciało rozluźnione, umysł rozluźniony. Oddychamy, bierzemy powietrze nosem i wyrzucamy ustami. Powoli, powoli, głęboko bierzemy powietrze nosem i wyrzucamy ustami bardzo powoli. Oczy są zamknięte, bardzo, bardzo powoli i głęboko bierzemy powietrze nosem i wyrzucamy ustami. Powoli, powoli. Rozluźniamy mięśnie całego ciała. Idziemy, poczujemy nasze stopy, jak są położone na podłodze. Rozluźnione kompletnie nasze palce od stóp. Poczujemy całe stopy kompletnie rozluźnione. Idziemy powoli do góry, do góry, do góry. Kolana zupełnie rozluźnione.
Wyrzucamy wszystką energię negatywną z naszego kolana, jednego i drugiego. Oddychamy bardzo powoli i głęboko, powoli i głęboko rozluźniamy. Idziemy jeszcze do góry. Całe nasze nogi teraz są rozluźnione. Pośladki są rozluźnione zupełnie. Oddychamy nos i usta, rozluźniamy wszystko kompletnie, powoli i głęboko. Bierzemy powietrze nosem i wyrzucamy ustami. Idziemy jeszcze do góry, rozluźniamy mięśnie brzuszka, rozluźniamy żołądek, rozluźniamy płuca, pierś, zupełnie rozluźniamy całą tą część naszego ciała. Oddychamy, bierzemy powietrze nosem, wyrzucamy ustami. Przenosimy teraz nasze myśli do naszych rąk. Dłonie są rozluźnione na kolanach, łokcie są rozluźnione, ramiona są rozluźnione. Idziemy do góry, jeszcze do góry i szyja. Szyja z przodu i z tyłu jest zupełnie rozluźniona. Idziemy jeszcze do góry. Nasze oczy są rozluźnione, nasze policzka są rozluźnione, nasz nos jest rozluźniony, nasze usta, nasze broda, nasze czoło. Oddychamy powoli i głęboko. Zęby są lekko otwarte. Oddychamy powoli i głęboko. Poczujemy całe ciało zupełnie rozluźnione. Powoli i głęboko bierzemy powietrze nosem i wyrzucamy ustami. Poczujemy, całe ciało jest bardzo ciężkie. Zostawiamy wszystko. Pusty umysł, zupełnie pusty. Czujemy zupełne rozluźnienie naszego całego ciała. Oddychamy powoli, powoli. Nos i usta. Jeszcze głęboko, jeszcze powoli, jeszcze bardziej rozluźnieni, jeszcze bardziej rozluźnieni. Bierzemy jeszcze powietrze. Głęboko i powoli. Oddychamy. Zamkniemy silno dłonie, ściśniemy silno oczy i otwieramy. I obserwujemy, gdzie jesteśmy.
Pięć minut. Pięć minut wystarczy, żeby się rozluźnić, żeby wszystko wyrzucić z umysłu. Niepotrzebne nam, niepotrzebne, niepotrzebne, absolutnie. Codziennie, codziennie, codziennie. Bardzo ważne, żebyście robili to ćwiczenie codziennie i jak chcecie, nawet ile razy w ciągu dnia. Tylko pamiętajcie, żeby zawsze było codziennie. Nasz umysł się tego nauczy i potem jakakolwiek sytuacja się nam pokaże, czy wejdzie nam do głowy, nie wiadomo co, jakakolwiek myśl, jaka sytuacja, z kimkolwiekśmy się pokłócili, nie mamy pieniędzy, jakikolwiek problem, jak usiądziemy, natychmiast nasz umysł co zrobi? Okej. Ona, on potrzebuje teraz to wszystko z siebie wyrzucić. Pięć minut, pięć minut. Więc zapraszam Was na subskrypcję, bo nowości przychodzą. I, i zapraszam Was też na mój, na mój, na mój profil Facebook, Instagram i na mój, na mój e, e, stronę internetową w w w kropka energia positive kropka e u i tam wszystko znajdziecie. Pozdrawiam i miłego, miłego relaks.